Hej, witajcie, to Shinji.
I Seversi!
I witam was, zagrajmy w Dank Memes trzy.
Yes! E, moja zdecydowanie ulubiona gra z Soulsów. Uwielbiam po prostu e, prawie wszystko w niej, od muzyki po naprawdę płynny gameplay.
D trzy jest fajne, do momentu, w którym spotyka się przeciwników, którzy wyglądają jak ludzie.
Czyli...
I... W... Czyli do tak mniej więcej do pierwszych pięciu minut gry.
<laughs>
Nie, żebym miał e, narzekać. Dark Souls trzy, trzecia część e, serii, co z tego, że Let's Play z jedynki jeszcze nie został skończona, dwójki na razie w ogóle nie ruszyliśmy.
Jezu. Czemu, czemu nie? Będzie więcej do oglądania i będzie mniej rzeczy do zrozumienia fabularnie. Why not?
W sumie jedynka i trójka są dużo bardziej powiązane fabularnie, więc w pewnym sensie to nawet ma sens.
No. Tylko że w takim razie będę musiał pospieszyć się ze playem z jedynki.
O tak, bo tak szybko skończymy trójkę.
<laughs>
Tak jak po ustawieniach za bardzo mi się nie chce grzebać, bo nie ma za bardzo czego zmieniać. Także po prostu przejdę do nowej gry.
Ja też. Jako że e, multi można odpalić dopiero po e, tym.
It is called the North
Po pewnym czasie, po jakichś, nie wiem, pierwszych piętnastu do dwudziestu minutach gry, na razie będziemy grali oddzielnie.
Efektywnie po pierwszym bossie, można powiedzieć.
Cinder converge.
No. Seversi, gender male, age young.
A, bo, bo ty już postać robisz.
No a ty musisz chyba ten.
Venturing north,
<laughs>
Ja spokojnie obejrzę sobie cutscenkę, gdzie zdechlaki idą na północ.
discover the truth.
Okej, to ja sobie w takim razie porobię postać przez ten czas.
Właśnie, czy, czy ty zauważyłeś coś takiego, że głos w tej początkowej scence jest bardzo cichy? Czy to tylko u mnie?
Nie.
Go without thrones.
Nie zwróciłem na to uwagi.
Bo wiesz, ja, sły- ja słyszę, że on gdzieś tam daleko jest, ale go nie słyszę, <laughs> szczerze mówiąc.
Mm.
I zauważyłem to już za pierwszym razem, kiedy przechodziłem Soulsów trójkę. Tak, nie przechodzę Soulsów trójki na ślepo. Ale i tak będziecie mieli z czego się śmiać, więc nie martwcie się.
When the lingering fire is threatened, the bell tolls, unearthing the old lords of cinder from their graves.
Voice aged.
Starzy władcy pogorzelisk wychodzą ze swych grobów. I wszystkie ich matki razem z nimi.
Aldrich, Saint of the Deep,
Mam ustawione wszystko. Dobra, to ja poczekam na ciebie.
Wiesz, jak patrzysz na te gluty Aldricha, to ciężko to inaczej określić. E, też jak, bo nie powiedzieliśmy, jak ten let's play będzie prowadzony ogólnie. Sprawa wygląda tak, że Ja jako tako będę tym głównym grającym, a gdy tylko będzie możliwość, to będziemy przechodzić na multi w, we dwójkę. Jako że tylko jedna osoba dostaje postęp, to ta druga część, kiedy to teoretycznie druga osoba powinna dołączyć do tej pierwszej, nie będzie pokazywana na samym lets playu, żeby nie powtarzać tego samego materiału, ale to chyba oczywiste.
Zdecydowanie tak. A no i też przyznać trzeba, że dzięki temu będzie to niestety nieco łatwiejsze przejście niż na przykład pojedyncze.
Wiesz co? Wiesz co? O ile w, w dwójce się zgodzę, że to naprawdę jest momentami aż za prosto, tyle w trójce mam wrażenie, że to po prostu sprawi, że ta gra będzie dla mnie grywalna, a nie cholernie irytująca w większości wypadków.
Okej.
Nie, bo naprawdę nie znoszę użerać się praktycznie z każdym typem rycerza, jaki występuje w tej grze.
Okay. To ja ci będę w tym pomagał. Ja lubię, mówię, uwielbiam Soulsy trzy, więc...
I dlatego się cieszę, że mi będziesz pomagał.
<laughs> Jak już z, z, przejdziesz tworzenie postaci, to mi daj znać, bo ja tutaj, wiesz, stoję i czekam.
Jasne, jasne. Mam jeszcze jedno ważne pytanie.
Cursed undead.
Tak?
Bo słyszałem takie oskarżenia e, wobec Dark Soulsu trójki, że ta gra jest strasznie liniowa.
No.
So it is.
<laughs> Mówisz, że idziemy najpierw do Denseki. <laughs>
<laughs>
Okej, pisz się na to.
Właśnie chciałem pytać, czy to robimy.
Pewnie.
Wiesz co, aczkolwiek y, pójść dalej potem serce już nie wiem, czy bym się odważył.
Ja bym... Pewnie, że tak.
Okej, zobaczmy.
Stary, idziemy do czempiona Gundyra od razu.
Zwiemy się shi...
Takie nasze wyzwanie. To takie nasze wyzwanie.
Zwiemy się... Boże święty. Chcesz mnie zamordować, prawda?
Tak.
Shinji, płeć, facet. Facet? A gdyby tak być kobietą?
Być kobietą, być kobietą.
Być kobietą, być kobietą! Jak mogę zmienić imię? A tak, mogę zmienić imię. Eee, niech będzie tak. Powiedzmy, że będę kobietą. Wyjątkowo. Młodą kobietą. Hmm. Tak się zastanawiałem, czy nie zagrać czymś innym niż zwyczajnym wojem, tak dla odmiany, ale mam wrażenie, że początek gry będzie absolutnie toporny przez to i tego się trochę boję.
Toporny.
I tego się trochę boję, dlatego... Hmm. Znaczy, wojownik jako taki nie ma aż takich złych statów, jak miał chociażby chyba w dwójce. Bo wydaje mi się, że gdybyś chciał zrobić z wojownika jakiegoś maga w dwójce, to musiałbyś się strasznie yy, wysilić, jeżeli chodzi o ładowanie punktów w inteligencję i w wiarę.
No to, to nie wiem, czy bardziej e, statystyki. Zaraz nawet zaraz sobie przejrzę.
A tak to, a tak to po prostu chyba wezmę wojownika, żebym miał te defensywne statystyki i mógł używać jakiegoś miecza yy, na wszelki wypadek, a potem
Że wojownika, nie rycerza.
yy, rycerza. O rycerza mi chodzi.
Mhm.
Te, te statystyki może nie różnią się jakoś aż tak bardzo faktycznie.
Znaczy, oczywiście jest deep, e, Deprived, tak?
Eee... Tak, ale bardziej chyba chodzi o ekwipunek, który dostajemy na starcie.
No, a rycerz dostaje jedną z najważniejszych rzeczy w Soulsach, czyli tarczę. Więc... Skrabie, roluj się, a nie tarczuj. Podar...
Tarczownicy Shinjiego.
Podarunek. Surrender of Body. Mamy pieśń, który zwiększa nasze H P. Divine Blessing, który odnawia nam całkowicie H P. Hidden Blessing, który odnawia F P. F P to jest nowa rzecz, o której opowiem e, za chwilę. E, Firebomba raczej nie chcę. Fire Gem. Hmm. Fire Gem już może się...
Ja sobie wziąłem... Ja sobie wziąłem Sovereign Soul.
Znaczy Fire...
Coś.
Znaczy Fire Gem już może się przydać akurat, bo możesz bardzo szybko zinfuzować się Fire Gemem swoją broń.
Fire Longsword!
Mniej więcej. A to jest jeszcze raz Gold Coin. To raczej nie jest coś, na czym mi zależy. Cracked Red Eye Orb. Chyba nie będziemy nikogo nawiedzać. Young White Branch.
No nie, nie, nie zamierzam.
White Branche zawsze wydawały mi się kompletnie bezużyteczne, ale takich używałem, więc... Ech.
No.
Fire Gem. Face Presets. Szlachcianka, czemu by nie? Wygląda aż tak bardzo nie chcę zmieniać. Finalize Creation.
Okej.
Na samym początku gry lądujemy w... w...
W, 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 w.
cmentarzu. E, powiedziałem, że za chwilę wspomnę, o co chodzi z F P. Jest to nowy system, który dodaje tak jakby... Czy man? Nie no, many nie było chyba w tym, we wcześniejszych Soulsach, czy była?
Nie było many we wcześniejszych Soulsach, ale chyba w Demon's Soulsach była, o ile pamiętam.
Możliwe.
Ale w Dark Soulsach były użycia, a mana jest dopiero w trójce.
Też tak. No tak, i tutaj w... jest właśnie F P, który daje nam taki jakby pasek many, który możemy wykorzystywać niezależnie od tego, kim gramy tak naprawdę. To nie jest tak, że mana jest, że mana jest obowiązkowo.
No.
Jestem magiem, używam many, jestem rycerzem, nie używam many. To tak nie działa.
Ale to praktycznie zawsze w Soulsach można było tworzyć postać, która nie jest jakby jednokierunkowa, niezależnie od tego, jaką klasę wybrałeś.
Nie no jasne, ale, ale wiesz, chodzi o to, że tej mo...
Możesz mieć wojownika piromantę, wojownika kapłana, jakiegoś, nie, maga wojownika.
Ale... Nie no wiesz, to chodzi o to, że tej możesz być takim rycerzem, rycerzem, rycerzem.
Mhm.
Kompletnie kupą miecha i tak używać tej many, tak? O to chodzi.
Nie wiem, jakieś buffy. Bardzo jest fajny buff e, ognisty dla mm, broni, który nakłada ci takiego właśnie ognistego e, za dość małą ilość many. E, bodajże jakiś Karthus Flame Arc czy coś w tym stylu, ale to dopiero jest całkiem przydatny buff, ale oczywiście najlepsze buffy są z elektryczności.
Aha. A, to widziałem w sumie.
Myślę, że to
Dobra, co najważniejsze, prawym analogiem kontrolujemy kamerę.
oczywiste.
E, prawy e, trigger, zwykły atak.
Prawy bumper silny atak. Możemy go przytrzymać, żeby był mocniejszy.
Hmm?
W L trzy to w namierzanie celu. Dzięki czemu możemy sobie wokół niego biegać na przykład bez problemu.
Circle strike!
I zaciechać. Wciskając kółko albo B odskakujemy, a jeżeli jest z kierunkiem, to rolujemy się, czyli jedna z najważniejszych rzeczy. Możemy wcisnąć, możemy wcisnąć B, żeby biec.
Rolowanie. No pominąłem tą jaszczurkę. A nie, tu jest, dobra.
Może?
Teraz pójdę ją bić.
A, też będę musiał. Eee, za duszę możemy dostawać, haha, duszę. Get it? Dusze dają nam he, duszę.
He.
Kolejny zabity. Wciskając L jeden możemy się bronić przed atakami, jeżeli mamy tarczę albo... Nie, jeżeli trzymamy broń w dwóch rękach też chyba możemy, ale jest to mniej efektywne. Jeżeli zaatakujemy przeciwnika od tyłu, to wykonamy uderzenie krytyczne, czego mi się nie udało. No well. Dobra, teraz ostrożnie, bo to jest dwóch przeciwników.
Ja sobie będę bił jaszczurkę, myślę.
Jeden. Oczywiście musiałem oberwać, czemu by nie. I jeszcze trzeci do mnie strzela. Najefektywniejsze prawie zawsze jest dodge jeżeli tylko możemy. Dobra.
O!
Wciska, wciskając trójkąt możemy wyekwipować broń w, w obu rękach.
Przyjmując trójkąt możemy wyekwipować lewą broń, a po prostu naciskając możemy prawą broń, że tak powiem. Możesz zademonstrować, jeśli chcesz.
Każda broń ma, każda broń ma inny zestaw ataków, w zależności od tego, czy używamy jej jednoręcznie czy dwuręcznie. Możemy też wykonywać weapon arty, ale to nie jestem pewien, czy będzie mi dane zastosować ich na tej cholernej jaszczurce, bo ona jest dosyć silna.
E, blokowanie for the win jest O P. Au, fuck.
Na, na jaszczurkę?
E, tak.
Nigdy jej nie blokowałem.
Czego?
Ja, ja zawsze dodge.
Ja ją blokuję, jest bezpieczniej.
Mm, blokowanie w Soulsach trójce zużywa za dużo staminy.
Chyba twoim zdaniem. Mi absolutnie nie przeszkadza.
Nie wiem, może, może po prostu jestem za bardzo przyzwyczajony do późniejszych faz gry, ale cały czas mam takie wrażenie, że
Nie grid, Sewik?
I know right. Zgridzić, zgridzić na tej jaszczurce jest bardzo łatwo.
Nice! Titanite Scale. Dobra. Ja już mam po. Tak, taką fajną rękę.
Eee, a propos. Dobra, chciałbym uniknąć najbliższego ataku.
Oczywiście zgarnąłeś yy, Ashen Estus Flaska,
Weźmy sobie Estusa. E, na razie to się jeszcze z tą jaszczurką bije.
ale on był wcześniej. On był przy tej wazie. Na środku tego. Jakby dziedzińca niby.
Mm, to tam się jeszcze wrócę. Au, nie hapsaj mnie. Wow. I z nią niestety chwilę schodzi. Sewik jest tym bardziej wprawionym graczem w Soulsy mimo wszystko. Więc po nim spodziewajcie się większych i efektywniejszych rzeczy.
Grałem też w Soulsy trójkę dłużej, mi się wydaje. Bo wszedłem dwa razy.
O, Crit!
Dwa razy plus... Yy, jeszcze,
Titan Scale i cztery tysiące sto dusz.
plus jeszcze do tego... Mm, zacząłem New Game Plus, w którym jestem też bardzo daleko.
Tutaj jeszcze coś było.
Także.
Mm, ja nie doszedłem aż tak daleko w N G plus, tylko tyle, co kompletnie skopałem sekwencję, w jakiej trzeba było robić rzeczy. O, kolegowie, pominę sobie drugiego bossa, do jakiego normalnie się idzie i pójdę do jakiegoś siedemnastego.
<laughs> To jest to, co próbujemy zrobić teraz.
Boże, czemu?
<laughs> Bo zaproponowałeś, trzeba było trzymać buzię na kłódkę. <laughs>
Zawsze mogę się nie zgodzić. Jako że to ja hostuję.
Fuck you, Shinji. Come on, nie umiesz się bawić.
Może i nie umiem. E, wracając, gdzie był ten Estus? Jeszcze raz?
Estus był tam jakby na środku tego, well, placyku.
A, tu. Okej.
No.
Okay. A Estus flaski się różnią tym, że odnawiają nam właśnie te punkty F P zamiast zwykłego H P. Nie zużywałem w ogóle jeszcze F P, więc nie mam nawet jak zademonstrować. A zaraz napotkamy na najważniejszy punkt naszej podróży, czyli ognisko. Podpalone.
I honest, e, muszę wrócić do ogniska na chwilkę.
Aha. O nie, prawie mnie dziabnął. Co tu jeszcze? Jeżeli wciśniemy B podczas biegu, to skoczymy. Co jest potrzebne, żeby się dostać na tą skrzynkę, na którą mi się nie udało dostać. Jeżeli spadając wykonamy atak, to wykonamy atak z wyskoku, który zadaje zdecydowanie więcej niż normalny atak, więc warto jest to robić. Eee.
A masz. Dobra, nie pozbierałem jeszcze wszystkiego, a chcę pozbierać wszystko zanim e, pójdę.
For fuck's sake, czemu nie mogę skoczyć na tą trumnę? Walić to tam pewnie nie ma nic ciekawego.
Aż tam coś było, tylko nie powiem ci w tej chwili co, bo nie pamiętam zwyczajnie.
Wiem, ale ja nie umiem skakać apparently. Jestem tym gorszym graczem z platformówki.
Tak, ciężko mi się nie zgodzić.
Dobra. Już sobie idę, wiadomo gdzie.
Eee, spadłem. Tak, żeby nie było. Nie, nie spadłem w przepaść.
Trumny?
Tylko nie, skoczy, tylko nie skoczyłem na trumnę, tak.
To tak samo pewnie jak ja.
Aczkolwiek będę musiał się wrócić do ogniska jeszcze przed pójściem dalej. I pewnie po prostu sobie oleję te wszystkie szkielety. Titanite Shard tam był jak coś.
Fuck, to się przyda. Ja to po to wracam.
<laughs> Jednak.
To najpierw zajmę się tym, czym się zajmuję obecnie.
Aha. Ja chcę pokazać wszystko, co tu jest, więc masz jeszcze chwilkę.
Wow!
Dobra. Tutaj można zejść na dół. Jest tu dwóch przeciwników. Jeden trzyma tarczę, a jeden jest z łukiem. To też trzeba mieć na uwadze.
Okej, on leży i zrobione.
Przeciwników, którzy mają tarczę, jesteśmy w stanie po- wykopać, że tak to ujmę, trzymanie gardy, co pozwala nam atakować ignorując ich obronę. Tarcza w wykonaniu przeciwników redukuje obrażenia bardzo znacząco i sprawia, że wolniej regenerujemy się po ataku, więc nie radzę atakować, jeżeli ktoś się blokuje akurat w tym momencie. Dobra, mam wszystko, co było do zebrania. Chyba że o czymś ważnym zapominam. Odpocznę sobie przy ognisku. Nauczyłem się też gestu odpoczynku. Gesty można wybierać e, wciskając select. Możemy odpoczywać w ten sposób gdziekolwiek, jeżeli tylko będziemy chcieli.
siedem tysięcy trzysta dusz. Nie.
Już tyle?
O.
Fuck.
Jeszcze mam tą jedną duszę z e, daru do zużycia, plus jeszcze tą zgarniętą przy jaszczurce.
Aha.
Jestem zadowolony. No i wrócę po ten Titanite Shard, bo jednak upgrade'y są bardzo, bardzo ważne.
Dobra, ja muszę... Nie. Przynajmniej to nie Twinkling Titanite.
Ja będę pewnie korzystał z mojej ulubionej broni w P V E, czyli z Dark Sworda.
Dajcie spokój.
Chociaż się zastanawiam.
Mm, ja przez większość gry korzystałem z Irithyll w Longsworda i bardzo mi się podobał. O ile w dwójce korzystałem e, praktycznie przez całą grę z Great Swordów. E, jak on się nazywał?
Mhm.
E, ten, co, ten, co tarczę się też dostaje i... A, Dark Sworda, tak.
A, Great Sword.
Bardzo dużo korzystałem z Dark Sworda, tak w trójce Great Swordy wydają mi się za słabe, żeby ich używać. Dobra, wyjmujemy miecz.
I po wyjęciu miecza... Nakurwiać!
Oto pojawia się pierwszy boss w grze. Over Iudex.
Jude Gundyr!
Iudex, sędzia Gundyr. W dobrym, wolnym, pięknym tłumaczeniu. Aczkolwiek chyba nawet w polskiej wersji on się nazywa Iudex. Chyba. Nie jestem pewien. A teraz jak o tym pomyślę, to równie dobrze mógł być przetłumaczony jako Gundyr sędzia czy coś w tym stylu. Wiesz.
Kurde, miałem dobrą okazję do ciśnięcia mu kryta.
O.
I ją skopałem.
Ja nigdy nie potrafię wyczuć, jak im po prostu wklepywać te kryty po straceniu równowagi. Dlatego po prostu ich nawalam.
Mi jakoś strasznie nie wchodziły na tym, na Nameless Kingu. Nie wiem czemu.
A właśnie na Nameless Kingu mi się udawało ładnie. I smoka pocisnąć, i on się...
Znaczy... Znaczy właśnie... Ej, zbackstabowałem! Nie, nie zbackstabowałem.
Coś ty zrobisz.
Eee, kurwa! Prawie zbackstabowałem.
Da się zbackstabować Gundyra.
Powiem więcej. Znaczy wiesz co, ja nie wiem co ja w końcu zrobiłem, więc... Póki co to ginę.
Proszę, nie umieraj.
Au, jedno.
Bądź mno, nie umieraj. Sparta!
Chciałbym być tak dobry jak ty.
Tak, ja uwielbiam zabijać przeciwników grawitacją.
A, wiem dlaczego miałem wrażenie, że go zbackstabowałem.
No.
Bo schowałem miecz. I dlatego taka dziwna animacja była.
What the fuck? What the fuck?
Myśl, myślałem, że znasz mnie z tej strony, że bardzo często chowam y, rzeczy z ekwipunku bez powodu.
I tu mamy Ember, znowu idealnie to się przyda.
Bo, y, ujmę tak, mój pad jest bardzo specyficzny.
A, racja.
Jeżeli wcisnę L trzy i strzałkę, znaczy i kierunek jakiś, y, to działa jak krzyżak.
A właśnie, Shinji.
I nigdy, i nigdy nie miałem pojęcia, dlaczego tak jest.
Jak już dotrzesz do świątyni, zamierzasz pokazywać ją całą łącznie z tym skokiem przez drzewko?
E tak?
Dobrze, to ja też od razu załatwię wszystkie sprawy w tej świątyni.
E tak. Znaczy, nie wiem, nie wiem, czy pójdę po tego zjeba z kataną, bo zawsze na nim ginę.
Ja pewnie to zrobię. Chociaż najpierw, zanim może pójdę po tego gościa z kataną, to zrobię poziomy w plicy, żeby ich nie stracić.
I know that.
No i kupię oczywiście wiadomy przedmiocik.
Z złamany prosty miecz.
Okej.
Dobra, tu jest, tu jest dwóch przeciwników.
Gundyr już padł u ciebie. Idealnie. Splendid. Magnificent. Homeward Bone, dużo tych Homeward Bone'ów, a one mi się tutaj akurat nigdy nie przydają.
Dobra. Frajer. Ach, pyszne. To teraz tylko nie zginąć, żeby nie stracić Embera.
Bo niestety ja jako host muszę mieć Embera.
Wiesz, ja też będę musiał mieć Embera. Tak.
Nie.
Jak, jak będziemy przechodzili moje sekwencje.
Znaczy... No tak, ale jeżeli skończymy, to za pokonanie bossa dostajesz Embera.
Praise the praise the sun and then praise the praise the sun. If only I had a woman, so to speak. Ah, beating to a pulp. <laughs> Jezu, komunikaty w tej grze. <laughs> What the fuck? Try stomach.
Anyway. Au. Wracając, Sewik, chodzi głównie o to, że za pokonanie bossów dostajesz Embera.
O,
Jeżeli jesteś w świecie.
rozumiem. Dobra, e, Ashen One. Ja sobie może wklepię w takim razie pomocy naukowe pod tytułem Gdzie są szardy.
Ashen One. Dobra, tutaj...
E, Estus Shard.
A weź. Taniość!
I Undead.
Taniość!
Mniej więcej wiem, gdzie się dostaje rzeczy, to
Wiesz, wiesz co, ja na, ja na początek skoczę do Firelink Shrine'a, włożę... Włożę miecz?
możesz, powinieneś móc.
Nie mogę włożyć miecza?
Welcome I to
Dać go z dobrej strony.
Właśnie nie mogę. In before ja go nie mam. Czekaj, bo gdzie to powinno być? Create Items, Coil Sword.
Pogadaj z kiperką, nie wiem.
Ty no nie ma. Okej, mogę. <laughs> Jakoś z bardzo dziwnej strony musiałem podejść, nie wiem czemu. Dobra, Bonfire Lit.
Ashen um to very well
To najważniejsze. Mamy ognisko, ogniska są naszymi checkpointami. O, level upnę sobie trochę. Jak już mówiłem, chcę być bardziej magiem w tej grze, więc dam parę punktów w inteligencję.
The Coiled Sword. Trzeba go zajść w odpowied- z odpowiedniej tej.
Czas i moment. Dobra, wydaje mi się, że tyle dusz mogę wydać.
Farewell, Ashen One.
pięćset?
Soapstone nie, nie kosztowało aż tyle chyba, co?
pięćset. Ja ci powiem, bo już kupuję.
Ash as is. <laughs>
Na pięćset, tak. Tylko na czar nie jesteś z kolei, ale to już inna sprawa. A nasza sklepikarka, która będzie nam sprzedawać rzeczy za duszę. Wszystko tutaj opiera się na duszach. Poziomy są za dusze. Sklep jest za duszę. Tędy się wychodziło? Chwilę. Bo już nie pamiętam. Nie, tędy się wchodziło. Ja chciałem pójść w nieco inne miejsce. Tutaj na górę. In before okazuje się, że w tej wersji to jest naprawione.
Nie, nie powinno.
<laughs>
Próbujesz skoczyć, right?
Mam nadzieję. Właśnie idę tam, owszem.